Mam na imię Krzysztof, mam lat czterdzieści jeden. Wcześniej miałem życie no, różne, bo zawsze byłem młodym człowiekiem zbuntowanym, troszkę takie się jeździło, dużo się, no wiadomo, że, że, że się w młodych latach dużo się piło alkoholu, ale człowiek był po prostu, nie usiedział się w domu i zawsze gdzieś i włóczył się po koncertach, jeździł tego, chociaż się na wsi wychowywał, ale była nas taka paczka trzech ludzi, kurde, i jeździliśmy wszędzie, nie? No, no to różnie, czy do Jarocina pojechaliśmy, bo wtedy Jarocin w dziewięćdziesiątym pierwszym to, to byłem pierwszy raz. Później było w Żarnowcu, no jeździło się po, do Warszawy czy do Spodku, no, no jeździło się wszędzie, gdzie, gdzie się odbywały jakieś większe imprezy, większe koncerty. Nosiło się, wiadomo, długie włosy. <laughs> Zapaliło się, no mogę się przyznać, no w życiu dwa razy zapaliłem tylko skręta. Tak, że, że narkotyków nigdy mi nie ciągnęły, nie, i nie ciągną po dziś dzień. Zawsze człowiek był nastawiony pacyfistycznie, bo to jako pacyfista, hippies, no to, to pokojowo do nastawiony do ludzi, chociaż w tamtych czasach zawsze były takie wojny, no, między skinami a punkami, no to, no to po prostu się bili między sobą, nie? No bo to były czasy, ja byłem w czasach tych skinheadów, też oberwałem, też oberwałem. Ustatkowałem się mając dwadzieścia osiem lat, nie? No to raczej się ożeniłem wtedy, no to no. Mieszkałem tam u siebie w swojej miejscowości, ale urodziła się mi córka. Jakoś to się życie nam to małżeńskie się nie układało, no bo nie będę tutaj wyciągał swoich brudów tutaj małżeńskich, no po prostu rozstaliśmy się, to raczej małżonka. Ja odeszłem, bo ja się dowiedziałem, że taki, taki, taki zdradza mnie, nie? No i, i tak to jakiś, wtedy się zaczęło to, zaczęło się to sypać, nie? Wtedy mieszkałem w takim, przeprowadziłem się do Pucka, bo tam zostałem. I wtedy to, to jeszcze wtedy pracę miałem, ale wtedy no to człowiek tej samotności w załamaniu, że, że małżonka odeszła jednak, że się dowiedział tego, no to coraz częściej zaglądał do tego kieliszka i po prostu praktycznie już się zaczął taki czas. To, ten czas był około dwóch lat, że człowiek praktycznie nie trzeźwiał.
Wynajmowałem pokój, to straciłem dokładnie dwa tysiące, dwa tysiące dziesiątym, ósmego lutego. Akurat to, to wtedy, mogę powiedzieć to szczerze, takiego właściciela wynajmowałem przejściowy pokój i wypiłem w mieszkaniu piwo. A w tym czasie to był ósmy albo dziewiąty luty, to się mogę mylić z tą datą. Było około piętnastu czy dwudziestu stopni mrozu na dworzu. Po prostu wyrzucił mnie z mieszkania na mróz. Za to, że wypiłem piwo w, w mieszkaniu. Na ten mróz, no to poszedłem pierwsze, uderzyłem do jakichś tam znajomych, z którymi się tam, wiadomo, popijało, nie? Każdy się odwrócił plecami. Mówił, weź mnie chociaż przenocuj w piwnicy, czy gdzieś w jakimś ciepłym, nie? No każdy się odwrócił plecami, no ja nie mogę, ja nie mogę, każdy, każdy się tłumaczył, ja mam tego, ja mam tego, ja mam... Każdy się, no to te, co miałem zrobić? No to poszedłem na komisariat najbliższy policji. Usiadłem na... chociaż potraktowano mnie tam jak, jak jakiegoś od razu bandytę, że tego, że miałem wyjść, opuścić, ja powiedziałem, że nie wyjdę, bo nie będę, mogę wyjść albo położyć się na ławce, albo coś narozrabiam. Bardzo był nieuprzejmy ten policjant. Ja mówię, no to proszę mnie zamknąć tutaj na dołek i przynajmniej się prześpię, może rano porozmawiam z tym właścicielem i mu przejdzie. Jednak jakoś mi tam pozwolił, bo się troszkę zdenerwowałem, zdjąłem buta i mu rzuciłem prosto w dyżurkę. To się zamknął i, <laughs> i przyjechała o drugiej w nocy karetka pogotowia. Co dalej? Wylądowałem w takim ośrodku, to, to był taką na, na, na noc mi tam wzięli, to był dom starców, nie? Rano mi ta pani kierowniczka powiedziała, że mam się zgłosić do GOPS-u, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, nie? W Pucku. I dostałem po prostu skierowanie dla osób do bezdomnych pierwsze, pierwszej tej zimy e, do Gdyni. No się poznawało różne, bo różni ludzie byli tam i, i wykształceni ludzie i no, z każdego środowiska można powiedzieć, nie? Społeczeństwa, nie? Tam dużo ludzi szokowało, bo i na wózkach inwalidzkich przy, przywożono, bo tam często przywożono, bo tam po prostu można to powiedzieć uczciwie, tam jest gdyńska wytrzeźwiałka. Tam policja bezdomnych i nawet meldunkowych przywozi. Tak zwane wdyby wsadzają i chociaż to jest zabronione w naszym kraju, ale tam wsadzają takie coś, żeby wytrzeźwieli, bo z ulicy zbierają, straż miejska, tego to. Z początku to było szokujące, że jak przywozili tych brudnych, to pijanych, No zesikanych, no, no różnie to z nimi tam bywało, to naprawdę, to, to nie tylko panów, panie też przyjeżdżały. Rekordzistka pani to osiemdziesiąt jeden lat. czternastego grudnia tutaj trafiłem. Tutaj trafiłem na Starowiślną. To przyszedłem, przyjmowała mi taka pani, zawsze miło teraz wspominamy, no ale wtedy jak mi przyjmowała, to jeszcze miałem taką walizkę i tak słyszę, stoję przy tych drzwiach i mówi: o, przyjechał jakiś na wczasy, coś myślę w duchu, no teraz tu będzie ładnie, nie? No i wiadomo, trzeba, ze mną przeprowadzają wywiad, nie? No i tego, no i się ta pani pyta, czy się leczyłem u psychiatry, nie? A tak patrzę na tą panią. Wie pani co? No tak, ale jak ja poszedłem do psychiatry, to psychiatra zwariował ze mną, jak rozmawiał, nie? No i tak jakoś tak zostało się tam. Też tutaj tak ten pierwszy okres, no to był naprawdę ta, wtedy ta zima, bo też była, nie była lekka, było ciężko, nie? No to wiadomo. Człowiek też przyszedł po alkoholu, był wykończony tym alkoholem, okropne, no naprawdę nie życzę temu tego, że ktoś tam mówi, że mu boli brzuch, to jest nieprawda, to jest, wątroba jest powiększona, są takie okropne bóle, że tak przez trzy miesiące to, to się zwijałem z bólu. Sny to, to były, były takie koszmarne wtedy, wtedy takie człowieka opanowywał smutek, takie złość, agresja. To były te trzy miesiące, to, to były takie, jak przestałem, to jeszcze, jeszcze, jeszcze się buntowałem, bo koledzy namawiali, no to też były takie wpadka, wpadka była jedna. Wychodziło się na miasto, no bo się łaziło, no i się popijało, że trzeba było, wiadomo, te dwie, trzy godziny odczekać, żeby to piwo z człowieka z, z organizmu wyszło, bo jak się wracało, to wiadomo, że był alkomat, nie? Że czekało się z alkomatem, no ale się piło, no piło się nawet na sali. Znalazło się takie miejsce, że kamery tego nie obejmowały i się piło na sali alkohol, nie? Zbieraliśmy złom, chodziliśmy wszędzie zbierać złom, sprzedawać złom, kombinować. Dziennie trzydzieści czterdzieści złotych można było wyciągnąć. To zależy jaki złom, nie? No można przyznać się trzeba też do tego, że się kradło, nie? Kradło się, no bo to były tam, są przeważnie tereny, tereny stoczniowe, to były i kolejowe, nie? To kolei się kradło. Żeby mieć, może spróbować drugi raz założyć z powrotem y, rodzinę z powrotem i mieszkać w normalnym domie, mieszkać, mieć, mieć normalną, uczciwą pracę, bo chociaż tutaj ciężko jest naprawdę teraz z, uczci-, z uczciwą, z uczciwą, uczciwym pracodawcą, który by płacił i przeżyć swoje spokojnie lata. I by człowiek by Tym, po, po, po czym przeszedł, to by bardziej naprawdę tą drugą osobę, tą kobietę czy tą rodzinę by szanował, zawsze będzie szanował bardziej niż tak, bo to jest tak jakby powiedzieć, jakby wziął człowiek psa ze schroniska, który wtedy będzie wierny, będzie wierny, wierny człowiek będzie do końca, będzie szanował to, co ma, bo wie, jak straci, jak, jak, jak to wygląda taki świat. Krwiodawcą to byłem od dawna, ale zostałem dawcą szpiku kostnego. No i to jest taka może iść też motywacja, żeby nie pić alkoholu, nie? Bo to wiadomo, że człowieka to motywuje, no bo jak? Zadzwonią, bo mogą zadzwonić w każdej chwili, że jestem potrzebny komuś, nie? I to jak? I co powiem, że jestem na kacu albo jestem pijany? A ten, a ten, ta druga osoba może umrzeć. I co by, to tam bym się tak poczuł, jak ja bym ją zabił. Bym miałby ją na sumieniu, nie? Po prostu. No wtedy jak się ten... Jak trafiłem pierwszy raz do ośrodka, wtedy tak, no to to no, że teraz jak? Co? Trzeba wszystko od nowa i... Najgorsza jest samotność, to powiem, że jest samotność, nie? To, to jest częstsza przyczyna ucieczki do alkoholu, nie? Żeby niby, niby zapominać, a to się nie zapomina, tylko włącza się większa wtedy, wiadomo, agresja, nie? Młode swoje lata naj, naj, najlepiej wspominam. Wojsko wspominam dobrze nawet. Tak było, no to też się poszło, że była ta fala, czy tam nie fala, no. Za przeproszeniem w dupę się dostało, ale później było się tym starym, młodych się nie ścigało, nie? Był to, to taki okres przejś-, przejściowy, bo to było wtedy, wtedy doszedł akurat, ja byłem we wojsku, to był Wałęsa. No i to jeszcze wrócę do tego dziewięćdziesiątego pierwszego roku, no to myśmy wtedy uciekliśmy z jednostki wojskowej przecież na Lewiznę, pojechaliśmy do Jarocina na Lewiznę. I trzy dni byliśmy tam z tymi ludźmi, tam no wiadomo, że tam były panki, no wiadomo, były hipisi. I było, było, była tam jedność taka, że człowiek położył portfel, czy obojętnie jeszcze miał, jakby mówię przykładowo, czy tam miał pieniądze, nie? Jeden drugiemu by nic nie ukradł, jeden drugiego tam chronił. Ja słuchałem w szczególności zawsze polskiego rocka, nie? Dużo słuchałem polskich zespołów. Wtedy, no, w tamtych latach, no to było wiadomo, że dziewięćdziesiąte lata, zbuntowane lata, bo komunizm upadał w tym czasie niby, a, a był nadal, było wszystko tak i tak zabronione. Były inne jakieś lata, była może ba-, bardziej większa w tamtych latach była pomoc, życzliwość ludzka. Jeden drugiemu pomógł. Nie, nie patrzał się teraz, że, kto, że ten ma akurat więcej, To ten. Nie ma, nie było kiedyś takiego, czy właśnie ja się nie spotkałem, była większa taka może solidarność ludzi była. Zawsze tak lubiałem Budkę Suflera, lubiałem Perfekt, no, Varius Manxa, ale wtedy jeszcze jak śpiewała Anita Lipnicka, nie? Ten, no jeszcze bym chciał jeszcze raz zobaczyć ich na żywo, Urszulkę, nie? No, no to taka e, z młodych lat miłość, nie? Zawsze tak Urszulka, Urszula została w pamięci, nie?